Liczba 4 do piątej razy 5 do czwartej przez 20 do czwartej jest równa. No i znowu możemy to zrobić na dwa sposoby. Pozamieniać u góry potęgi, zrobić dwudziestkę lub dół rozbić. Ja wolę rozbijać, więc rozbiję sobie dół. No i 20 to jest 4 razy 5, a potęgę doklejam. No to mam 4 do czwartej razy 5 do czwartej. Piątki się skracają. Jest dzielenie. Mamy te same podstawy, czyli będziemy potęgi odejmować, no bo jest dzielenie. 5 odjąć 4 to 1, czyli mamy 4 do potęgi pierwszej. 4. Odpowiedź D.